Siemanko, witajcie na moim kanale Amelia Kacprzak. Dzisiaj robimy taki tyciulki opening i może jak jeszcze zdążymy, to może zrobimy jakąś gierkę. Tutaj mam do odblokowania jeszcze tutaj Bulla mamy i punkty mocy. To otwieramy skrzynkę. Punkty mocy, jeżeli pieniądze, coinsy, punkty mocy do Colta, punkty mocy do Barleya. I otwieramy kolejną. Monety, punkty mocy do Nity, punkty mocy do Barleya. Kolejna skrzyneczka. Monety, punkty mocy do Colta, punkty mocy do Barleya. Monetki, punkty mocy do Shelly, punkty mocy do Nity. Jeszcze jedna skrzynka. Kolejne monetki, punkty mocy do Shelly, punkty mocy do Barleya. I to tyle na razie ze skrzyneczek. Wejdźmy dalej pucharków i teraz mamy do odblokowania Bulla. Dzisiaj dodajemy do Shelly. I odblokowujemy nowy zadymiarz. I odblokowaliśmy nowego zadymiarza Bulla. I jak zobaczycie, mamy Bulla. Tak się on oto Tak się oto on prezentuje. Jakbyście chcieli wiedzieć, raczej no to może jutro nagram kolejny film i tutaj jeszcze poulepszamy moich brawlerów. Shelly ulepszona. Tutaj jeszcze Nitę ulepszymy. Nita na trzecią moc. Barley też ulepszony. No i jak widzicie, nic się nie dotknęło, ale odblokowaliśmy Bulla. To koniec na mojego filmu, no to